Jestem akurat u Grzegorza, u Greka, który ma biznes związany z bilardami, produkuje bilardy i je sprzedaje. Opowiem Wam, jak to działa i opowiem Wam też o swoim biznesie w Bułgarii, gdzie wynajmuje apartamenty i jak tam się to dzieje. Mam nadzieję, że parę rzeczy fajnych dowiecie się i będzie ciekawie. Jak widzicie, stoły bilardowe, które on produkuje, mogą służyć jako bilard i jako stół, na którym można pracować, zrobić imprezę, bo tutaj często się spotykamy i się bawimy, rozmawiając właśnie przy tym stole. Słuchajcie, i tu jest właśnie Grzegorz, no, wszyscy do niego gadają Greku, więc Greku, opowiadaj o tych twoich stołach, opowiadaj o tym, jak to produkujesz, na czym polega twój biznes, jak zarabiasz siano.
Witam, witam.
Opowiadaj wszystko, bo to jest ważne, ludzie tego chcą wiedzieć, jak się zarabia kasę. Jesteś biznesmenem od wielu, wielu lat, więc masz się czym chwalić.
Słuchajcie, produkcją stołów bilardowych zajmujemy się już bardzo długo, bo od 98 roku, więc przetarliśmy, można powiedzieć, wszystkie szlaki, jakie były możliwe. No co, na dziś? No produkcja jak produkcja, wiadomo, hala produkcyjna, produkty są generalnie, mamy około 36 modeli różnych stołów bilardowych. Stoły robimy tak jak tutaj widać, one są bilardowo-konferencyjne, biesiadne, można z niego zrobić stół szwedzki. Bardzo dużo hoteli właśnie zakupuje taki produkt ze względu na to, że stół bilardowy, oni po prostu sobie go używają jako stół bilardowy, czyli dla relaksu. Często jest, jak później jest jakaś konferencja, więc przykrywają go blatem biesiadnym, mają stół konferencyjny. Przy takim stole ósemka na przykład siada około 14 osób, 16 osób, więc jest dość duży. Jest możliwość zrobienia na przykład stołu biesiadnego lub stołu szwedzkiego. Na przykład często hotele czy restauracje robią z tego stół szwedzki, śniadania podawane są na nim i no w taki sposób można to wykorzystać. No jeżeli chodzi o produkt, no to wiadomo, no produkt jest uzależniony od potrzeb. No, robimy stoły, które są z drzewa naturalnego, z dębu, z olchy, z buku. Stoły są też z płyty meblowej. Ceny od, można powiedzieć, 2,5 tysiąca wzwyż. Nawet stoły snookerowe, które są dwunastki, no to one są, nawet koszty są gdzieś koło 25, nawet 30 tysięcy złotych, no uzależnione jest wszystko, z jakich materiałów jest wykonane. No to jest zrozumiałe, nie?
Grzegorz, stronę internetową masz?
Stronę zapraszam na stronę internetową www.grek.pl, Grek.pl, tam wejść oferta, stoły bilardowe. To jest produkt nasz, który my produkujemy.
Między innymi mamy jeszcze inne produkty, czyli piłkarzyki, lotki, darcy, no i takie różne właśnie inne rzeczy, ale to są produkty, które są ściągane z Włoch. Bardzo dobrej firmy, Roberto Sport, profesjonalnej, także zachęcam przede wszystkim na odwiedzenie strony. Można sobie tam zobaczyć właśnie modele, jakie są, także mamy i nowoczesne, i tradycyjne, zarobkowe, skrzyniowe, tak zwane spływowe piłkarzyki, no to tak jak mówię, też uzależnione są od tego, do jakich potrzeb. Mamy piłkarzyki, które są typowo rekreacyjne, do domu, są również zarobkowe na wrzutniki. Także cała bogata oferta jest na stronie internetowej www.grek.pl, także tam zapraszam do zapoznania się z ofertą. W razie pytań zapraszam do mnie, do kontaktu, oczywiście.
Tam numer telefonu jest.
Zapraszam.
Grzegorz, a wiesz co, bo ja opowiadam ludziom też o tym, że jak ja miałem automaty hazardowe, miałem automaty zarobkowe typu piłkarzyki, lotki i tak dalej. Słuchajcie, jeśli chcecie zarabiać na automatach, zgłoście się do Grzegorza. Na tym jest fajny biznes. Opowiadałem wam dzisiaj o automatach na temat myjni samochodowej. Dzisiaj też wrzutniki, automaty, wszystko co jest wrzutowe, dobrze zarabia. Jak potrzebujecie zarabiać i rozstawiać to po różnych miejscach, gdzie to zarobi, u Grzegorza to kupicie. Wejdźcie na jego stronę, na pewno się dogadacie, bo jest możliwość pośrednictwa sprzedaży. Jest tak czy nie?
Tak jest.
Jeśli ktoś jest obrotny i chciałby sprzedawać jego produkty, dogaduje się co do ceny, znajduje klientów i ma swoją prowizję. Z Grzegorzem się na pewno dogadacie. To jest bardzo normalny człowiek i na pewno jest, wierzcie mi, ja go znam 20 lat i tak się dogadacie.
Zapraszam oczywiście. Jasne.
Słuchajcie, jak powiedziałem, Grzegorz jeszcze ma jeden biznes. Jest to Apartments Bułgaria EU. Tak to się nazywa?
Tak, Apartment Bułgaria EU. Zajmujemy się sprzedażą apartamentów, pełną obsługą apartamentów, transfery, sprzątania, czyli obsługujemy klientów, którzy tak, zakupią apartament i my po prostu go obsługujemy, czyli od podstaw. Wynajmy załatwiamy, plus całą otoczkę tego wszystkiego, czyli sprzątania, pralnie, transfery, przylot klientów. Jeżeli przylatuje klient na lotnisko, my go odbieramy z lotniska, zawozimy do danego apartamentu. Na naszej stronie, tak jak tutaj jest właśnie napisane Apartments Bułgaria EU, zapraszamy na stronę. Tam mamy ofertę wszystkich apartamentów. Dzisiaj, szczerze mówiąc, posiadamy gdzieś koło 90 apartamentów do wynajmu. Jest w czym wybierać. To są apartamenty od 3-gwiazdkowych do 5-gwiazdkowych. Barcelo na przykład 5-gwiazdkowy, Garden of Eden, bardzo fajny apartament w świetnym wlezie. Generalnie przylot do Burgas. Obsługujemy cały Słoneczny Brzeg, czyli 14 km Pomorza, ciągnącego się od Neseber, Starego Neseber, aż do Świetnego Wlazu. Najlepszy kurort w Bułgarii. Zapraszam serdecznie do oferty apartamentsbułgaria.eu. Mamy tam stronę, na stronie internetowej jest oferta do wynajmu lub do sprzedaży. Także zapraszam serdecznie.
No właśnie, Grzegorz, bo ty działasz jak biuro podróży, gdzie można właściwie no działać, to po prostu idziesz do biura podróży, załatwiasz sobie wszystko od początku do końca, oprócz jedzenia, a jedzenie też można kupić, bo tam są hotele, gdzie można wykupić jedzenie. Ale jeszcze fajna rzecz byś opowiedział, jak kupujesz i sprzedajesz te apartamenty i że taka możliwość jest. O co chodzi z tymi apartamentami?
No to znaczy dzisiaj trzeba patrzeć na rynek inwestycyjny. No, nikt nie chce kasy trzymać, mnóstwo ludzi inwestuje. Jak ja mam kupić mieszkanie, dajmy przykład w Żorach, dajmy przykład za kwotę 350 tysięcy złotych, to uważam, że rynek otwarty i najtańszy rynek w Europie jest Bułgaria na dzisiaj. Zakupując taki apartament, dajmy przykład, na przykład mamy dzisiaj w Barcelo obiekt pięciogwiazdkowy, 4 baseny, siłownia, spa, pełna obsługa. Mamy tam apartament do sprzedania z sypialnią, on jest około 70 m2. Kwota takiego apartamentu zakupu to jest 84 tysiące euro. Koszt utrzymania takiego apartamentu to jest 18 euro za metr kwadratowy, to jest roczne utrzymanie. Klient przyjeżdża, korzysta z wszystkich atrakcji, czyli tak jak w lato, no są te baseny, jest spa, jest mini disco dla dzieci, tak jakby się przyjechało do hotelu po prostu pięciogwiazdkowego. Ten obiekt jest sprzedawany również przez biura turystyczne. Na pewno jest to tańsza opcja wybrania sobie samemu tego apartamentu, ze względu na to, że koszt jest tańszy od biura turystycznego, gdzie kupicie, jest około minimum 800 do 1200 zł na osobę taniej. Czyli kupujecie sobie sami loty, wynajmujecie apartament od nas, dajmy przykład w obiekcie Barcello, płacicie tam 85 euro za dobę na przykład za cały apartament, gdzie wchodzą na przykład 4 osoby. Jest możliwość wykupienia all inclusive na przykład lub śniadania, obiadu, kolacji. Także możliwości jest wiele.
Przeszliśmy sobie na taras, bo tutaj sobie pijemy kawkę. Grzegorza proszę właśnie, żeby opowiedział, jak w ogóle zarabia tą kasę i może zacznij tak mniej więcej, jak to działa z tymi bilardami, jak ty to produkujesz i na czym to tak z grubsza polega?
No dział produkcji, no to jest tak jakby nie patrząc, no to jest jakby hale produkcyjne stolarskie. To kiedyś zajmowaliśmy się meblami stolarskimi, kuchnią i tak dalej. Teraz przeszliśmy na bardziej wyspecjalizowaną dziedzinę, raczej no teraz, no to już szczerze mówiąc od 98 roku już robimy No, także od 98 roku produkujemy stoły bilardowe, ale jest to taki specyficzny produkt, ale generalnie tak jakby jest stolarski, nie?
No, parę lat
Czyli po prostu mamy zatrudnionych ileś osób na hali produkcyjnej, stolarskiej, gdzie po prostu robią od podstaw wszystkie materiały do stołu bilardowego, resztę podzespołów, czyli bandy, sukno, takie rzeczy, to wiadomo, to jest zakupywane do wykończenia tych stołów. Także tutaj mamy.
No z grubsza trzeba wszystko wyliczyć jednak, ile to kosztuje taki stół, do tego stołu, jak wyprodukujecie, doliczyć jakąś marżę, no i sprzedaż, nie?
Tak. Dokładnie, tak.
No i tak, to trzeba wszystko policzyć, więc jak będziecie produkować, musicie tak samo robić, że musicie policzyć koszty produkcji, koszty pracowników i doliczyć jeszcze koszty reklamy plus inne, doliczyć marżę i zarabiać.
Sprzedaż, reklamy, wszystko, więc wiadomo.
A jak nie, to słuchajcie, możecie to ominąć, możecie to kupić u Grzegorza, doliczyć tylko marżę i być handlowcem.
I zarabiać.
Pamiętajcie, że ja zawsze mówię, że produkcja, handel to jest jeden z najlepszych biznesów.
Tak, jeszcze mogę tylko dodać, że mamy nawet kilka osób takich, które po prostu polecają nasze produkty, naszą firmę, oni doliczają sobie do tego marżę, polecają model Elegant, na przykład stołu bilardowego, który kosztuje 3000 zł, oni go polecają dalej, informując nas o tym, że oni go na przykład sprzedają za 3,5 tysiąca, wtedy z tego oni 500 zł biorą dla siebie.
Pośrednictwo. No, pośrednictwo też jest doskonałym biznesem do zarabiania.
Pośrednictwo, tak jest. Mają gotowy produkt, tylko go po prostu odsprzedają dalej.
Słuchajcie, kolejnym biznesem, tak jak tutaj wiecie, to jest apartamenty w Bułgarii. Fajny pomysł moim zdaniem na Polskę i inne kraje tak samo. Ale Grzegorz robi to konkretnie w Bułgarii. Grzegorz, opowiedz tak dokładnie bardziej troszeczkę na tym biznesie, na czym to polega ten biznes. To?
No mamy mnóstwo osób, którzy po prostu inwestują w Bułgarii, więc my wyszukujemy dla nich apartamentów, którym byliby zainteresowani, więc wyszukujemy apartamenty na sprzedaż. Oni ten apartament zakupują, później dają nam do wynajmu, mogą sobie oczywiście sami wynajmować również na Booking lub Airbnb, mogą reklamować go u nas na przykład na stronie internetowej. My go wynajmujemy, zajmujemy się pełną obsługą tego apartamentu, czyli i sprzątaniem, dowożeniem klientów, transfery i co, no wszyscy na tym zarabiamy, ze względu na to, że tak, no wiadomo, kupując apartament, można powiedzieć na dzisiaj w bardzo dobrych cenach w porównaniu do rynku europejskiego, bo to jest jeden z najlepszych chłonnych rynków teraz w Europie. Apartamenty są najtańsze w całej Europie. Przyjechaliśmy tutaj, można powiedzieć, kilka lat wstecz całą Europą, i Europę, i Hiszpanię, i Chorwację, i Albanię, Włochy i tak dalej. Stwierdziliśmy, że rynek bułgarski jest najlepszym rynkiem inwestycyjnym, ze względu na to, że te apartamenty są w dość dobrych cenach, porównując nawet do rynku polskiego.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze, ale słuchajcie, sprzedajemy to już od 4 lat.
Dalej jeszcze.
I na dzisiaj bardzo się cieszymy z tego, bo każdego klienta, którego widzimy, który zakupił te apartamenty nawet na jesień, czy rok temu, czy 2 lata temu, darzą nas bardzo wielką sympatią i zaufaniem ze względu na to, że wszyscy już zyskali na tym bardzo, bardzo dużo. Na takich apartamentach zyskuje się gdzieś około nawet 30% w stosunku roku. Więc nawet dzisiaj, reasumując, zakup apartamentu na przykład w apart hotel, no dam na przykład Barcello powiedzmy, bo to jest centrum pięciogwiazdkowy, można powiedzieć, że można zakupić za 80, tam 4-5 tysięcy euro za 76 metrów kwadratowych. No to uważam, że to jest około 800-900 euro za metr kwadratowy. To jest naprawdę bardzo, bardzo dobra cena, patrząc na standard tego obiektu i to, co tam się po prostu dzieje. To jest przy samym morzu, 100 metrów od morza, przy centrum. Trzeba to porównać generalnie do tego, jakbyście na przykład, nie wiem, w Międzyzdrojach kupowali apartament, więc można sobie skalkulować, ile kosztuje na przykład pokój w Międzyzdrojach za metr kwadratowy, bo z tego, co ja wiem, to to się kształtuje w dziesiątkach tysięcy złotych za metr kwadratowy, więc to jest nieporównywalne, dlatego warto inwestować, później wynajmować, zarabiać, no i co? I cieszyć się nawet wakacjami, bo każdy z właścicieli przyjeżdża sobie na wypoczynek i są co roku nawet kilka razy w ciągu sezonu.
Kasą, bo zarabiasz. Słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, ja też byłem tam parę razy w tej Bułgarii. Uważam, że naprawdę w tym miejscu tam są takie imprezy, tam się tak dzieje, że koniec świata, że się tam pobawicie, to jest pewne. Jak zrobicie inwestycje, zarobicie. <clears throat> Grzegorz jeszcze powie tutaj wam jeszcze biznes, który też prowadzi, związanym z jakby pośrednictwem w sprzedaży tych apartamentów dla klientów i jak to działa. Grzegorz, opowiedz tutaj trochę, jak to działa, jak to zorganizowane masz.
Znaczy no sprzedaż, no to tak jak mówiłem wcześniej, no sprzedaż to zakupuje ktoś apartament, zajmujemy się, tak jak powiedziałem tutaj jeszcze wynajmem tego apartamentu, więc każdy, kto zakupi, to nie jest przez naszą firmę traktowaną jako klient jednorazowy, tylko staramy się go po prostu później, tak jakby powiedzieć, to obsługiwać, czyli wynajmujemy te apartamenty, zajmujemy się opieką i apartamentu, i osobami, które po prostu przyjeżdżają do tego apartamentu, czyli nawet gości. Jest to na zasadzie takiej, że na przykład wynajmujecie taki apartament za 90 euro na dobę, na przykład za 4 osoby. Dajmy przykład te Barcello, bo tak przy nim utknęliśmy, więc dajmy przykład inwestycyjnie, skoro ono kosztuje 85 tysięcy, inwestujecie, wynajem robicie za 90 euro, my Wam staramy się wynająć ten apartament, Wy również szukacie sobie klientów indywidualnie. My za taką obsługę bierzemy 5 euro z doby, czyli jeżeli wynajmujecie taki apartament, my Wam wynajmujemy ten apartament za 90 euro, to my z tego bierzemy 5 euro dla nas.
Reszta zostaje dla Was. Wasz jedyny koszt, który jeszcze jest później, no to jest wiadomo sprzątanie, które kosztuje 150 zł. No i oczywiście plus pralnia, no to jest uzależnione od tego, ile osób jest w danym apartamencie. Czasami są dwie osoby, czasami są cztery osoby, czasami pięć, no to już wiadomo, że zależy to od wynajmu. Także tu można powiedzieć, każdy zarabia, każdy jest zadowolony. Klient jest zadowolony jeszcze ze względu na to, że my go obsługujemy, czyli jeżeli on nam głosi, że przylatuje w danym dniu, my robimy transfer. Transfer już, można powiedzieć, właściciela nie interesuje, bo za transfer płaci przyjeżdżający klient, czyli my go odbieramy z lotniska. Koszt takiego transferu to jest 120 zł do 4 osób. Przywozimy go do hotelu, meldujemy. Klient już ma takie zaufanie do nas, że dostaje wizytówkę od razu, gdyby cokolwiek się działo, to jest pod naszymi skrzydłami tak zwanymi. Oferujemy mu również jeszcze firmę zaufaną, taką, która po prostu organizuje jakieś wycieczki, po to, żeby po prostu urozmaicić sobie dany wyjazd. Także jest to wszystko, można powiedzieć, poukładane tak od A do Z, żeby to wszystko było, jak to mówią, wszystko ładnie ułożone.
Najfajniejsze jest to, słuchajcie, że wszędzie można pośredniczyć, wszędzie można zarobić parę groszy, euro i to jest fajniejsze. I jeszcze co fajnego jest, że to jest Bułgaria, tam jest ciepło, tam jest imprezy, można się pobawić, spędzić fantastyczny czas. Także jeśli ktoś ma taki pomysł, może to robić w Bułgarii, ale mam kumpli i pokażę wam kiedyś, którzy robią to dokładnie nad Morzem Bałtyckim i też zarabiają bardzo fajne pieniądze. Mam nadzieję, że kiedyś ich tutaj poproszę o swoje wypowiedzi i będzie się działo. Słuchajcie, najważniejsze chcieć, nauczyć się i robić, działać.
My zapraszamy na stronę internetową naszą www.apartmentsbulgaria.eu lub na kontakt tutaj z Mirkiem też również zapraszamy i do inwestycji, i na relaks.
I dzięki Ci za wywiad, fajnie.
Dzięki bardzo.
Dzięki, cześć Wam.
Trzymaj się, hej, ciao.